Piękny czerwcowy czwartek. No cóż tu się może spierdolić? Ha! I to całkiem sporo. Wracam z Bożego Ciała, z kościoła, patrzę na GPS, a tam kierowca stoi od 2 godzin z włączonym silnikiem. Pomyślałem sobie, jest ciepło, może klima postojowa nie działa i akumulatory ładuje. Nic wielkiego. Wracam z obiadu, a ten piątą czy szóstą godzinę ma już włączony silnik. Dzwonię do niego najpierw na firmowy, później na prywatny. Cisza, nie odbiera. Pierwsza myśl, kurde, zasłabł. Chciał się schłodzić i nie zdążył, było gorąco. Piszę do klienta, słuchaj, masz może jakiegoś stróża, który mógłby mi sprawdzić, co u mojego kierowcy? Ma włączony silnik i nie odbiera telefonu? Po 15 minutach dostaję wiadomość, auto zgaszone, kierowca nieźle się bawi. Na następny dzień był rozładunek. Poprosiłem klienta jeszcze raz, by sprawdził, czy kierowca dalej jest pijany. Na szczęście nie był. Pomyślałem, niech się rozładuje, wróci na bazę, to sobie pogadamy. Wrócił i wziąłem go sobie na rozmowę. Dlaczego miałeś odpalony silnik przez 8 godzin? To spaliło tyle i tyle paliwa, to są dla mnie takie i takie koszta. Bo było gorąco. No i przecież klimatyzację masz postojową. Ale nie wiem, jak włączyć. No co ty pierdolisz? Najebany byłeś. Nie, nie byłem. Byłeś. Szef firmy, który zatrudnia 600 osób, był osobiście ci wyłączyć auto. Nagle cisza. Tu masz rozwiązanie umowy za porozumieniem stron. Albo leci dyscyplinara.